Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, to jest właśnie kolejny materiał z serii War Thunder i tym razem zagrałem bitwę na 9.3 za pomocą chińskiego drzewka. A więc pierwszy pojazd, jaki tutaj widzicie, jest to ZTZ-96, pojazd na 9.3. Kolejnym pojazdem na 9.3 jest oczywiście CM-11. Do tego dochodzi kolejny czołg na 9.0 tym razem, czyli ZTZ-88B. Śmigłowiec Z-11WA na 8.7 i pelotka PGZ-09 na 8.7. Więc tak to się prezentuje. Ja mam tutaj jedną kartę odpaloną, jest to 200% do punktów doświadczenia. Więc tak to się prezentuje. A ja co? A ja was zapraszam do oglądania, tak więc rozpoczynamy pierwszą batalię na 9.3. Miejmy nadzieję, że będzie udana. Jak to wyjdzie w planie, to się okaże. Miejmy nadzieję, że nie będzie pełnego up tieru, tylko będzie down tier. Ale to wszystko się okaże. No i żeby była odpowiednia mapa, a ta mapa nie jest zbytnio odpowiednia, nie lubię na tej mapie grać, ona jest strasznie specyficzna, jak dla mnie. I jeszcze mało tego, pełne uptier, no po prostu, jak to się mówi, cud malina, po prostu lepiej być nie mogło, co nie? Tak więc tak. Tak więc ZTZ-96, jedziemy na punkt C. Nie dokładnie, to znaczy nie do końca na sam punkt, czyli tak środkiem tą główną drogą, czy nawet tutaj trochę wyżej, tylko no bardziej tam na dół, tak? Czyli trochę tak standardowo. Dobrze, z tego co widzę, mamy Szwedów, mamy też Niemców, Wielka Brytania, Japonia, Francja. A po przeciwnej stronie jest tak Izrael, Włochy, Rosja, Ameryka. I o dziwo nas jest więcej. O jednego gracza więcej, dosłownie. Ciekawe, nas to zespiło. Mało tego, co mnie najbardziej teraz obawia, ja jestem tutaj sam. Jestem sam tutaj z gostkiem, który ma premkę. Znając życie, a raczej znając realia tej gry, to pewnie gostek wyjdzie po pierwszej śmieci. I dosłownie zostanę tutaj sam. Więc wow. Mam troszeczkę takiego dużego pecha, bo cały team jedzie na punkt A. Nikt nie pojechał na B, nikt nie pojechał na C, tylko wszyscy na A. Nie licząc mnie i tego gostka, co pojechali właśnie na C. I ja właśnie jadę główną drogą właśnie z tego powodu, że no, gostek sam będzie. O, i KPZ. Nie trafił. Ciekawe, czy jego trafi. Gostku, po co rzuciłeś dymnego? Ja mógłbym go rozwalić jeszcze. Aha, no chyba, że tak to załatwisz. No dobra. Tego się nie spodziewałem. O! O!
Nie wiem, jak Gostek dostał, szczerze mówiąc. Chyba od lewej. Dlatego też wiecie co? Ja przeczekam chociaż. A to jest! Ja myślałem, że to jest KPZ albo coś, a to jest 120S. Ja nie spodziewałem się, że to coś tam będzie. Wiecie co, ja nie respię tam na dole, to ja to mam gdzieś, szczerze mówiąc. Patrzę na to, co mój team zrobił. Jeszcze ja spotkałem coś takiego. Ja, szczerze mówiąc, spodziewałem się, że to jest MBT-70, że Gostek wziął podwójne użycie. A tymczasem mutant na podwozie M60 z wjeżdżą Abramsa. <laughs> Frankenstein. Dobra, tutaj jest czołg lekki, co ciekawe. A raczej był. Wolfak. O, mam w końcu pierwsze zniszczenie. W końcu coś zrobiłem. Też trzeba tutaj uważać, bo ta strona jest tak zbudowana, że tutaj jest dosłownie w tych okolicach helipad i mogę w każdej chwili dostać z rakiety. I to tak bez jaj. Więc chyba lepiej pojadę do miasta, żeby nie dostać od boku, od śmigłowca. To jest takie niestety dość duże ryzyko, że tak może się stać. A tymczasem co? A tymczasem jedziemy do przodu. Mam nadzieję, że jeszcze przeciwnicy nie przyjechali z punktu B. Chociaż to jest top tier. No prawie top tier, ale już są i tak mobilne pojazdy. Więc niestety jest takie tutaj dość duże ryzyko. Aha, to jesteś za tym ciałem. Nie przebiłem się. A bo to Merkawa jest. Czy co to jest? Nie wiem, co to jest. No, ale się napraw. Wiecie co, ja się załatwię dymem. Ja nie mam jak przeładować, ja nie mam jak strzelić. Ja jestem dosłownie jeszcze tutaj, bo i tak nie mam silnika, ani gąsienicy. Więc stoję tutaj grzecznie i czekam. A co dalej będzie, to nie wiem, ale to będzie... Wow, to będzie przegrana i to taka ostra przegrana. Już pomijając to, że kampią na naszego spawna. No, jak mówię, ta mapa jest bardzo specyficzna.
Dobra, jestem naprawiony w końcu. Ale to była Sabra. Ale Sabrę to ja powinienem przebić nawet. O dziwo ją nie przebiłem. Ty, no przeładowałeś już bez... No właśnie. Nie wiem, dlaczego on tak dziwnie wyjechał. Ale dobra, Sabra została zniszczona. Ja niestety wciąż się naprawiam.
Zróbmy coś i to szybko, inaczej przegramy.
Ale dobra, mój pojazd już funkcjonuje. W teorii. Ale ta strona... Ten span jest tak kiepsko zrobiony. Szczurek. Nie, czy właśnie helikopter próbował mnie walnąć? Czy co to było za rakietę? Czy tylko artyleria? O dziwo przejąłem strefę. Tam był X-em. Znowu kolejna artyleria nam spada. Tam też coś się patrzy. Nie wiem, co ja trafiłem, na pewno nie kostka. Albo nic nie widzę. A teraz to na pewno nic nie widzę. A i gostek po chwili został zniszczony. No dobra. Okej. Wiecie co, ja użyłem helikopter. O nie, jest odrzutowiec. Myślałem, że tylko był jeden, ale jest następny, a my nie mamy... No, nie mamy pelotki. To co chciałem powiedzieć, to nie mamy pelotki. O dziwo nawet jeden gostek w ogóle się nie zespił. Więc słabo. Fajnie, że chociaż ten 120S został zniszczony. I trochę też niedobrze.
Ten samolot już tam leci?
Sojusznicy przejęli strefę.
Ono jest gdzieś w tych okolicach. Jedynie co może mnie ratować, to tylko Bill. I nic więcej. O, leci do mnie. <laughs> Dobra. No. No. Jak dla mnie to jest okej. Nie no, spoko. <laughs> Niezłe jaja. Nikt tutaj nie kampi? Nie? Ale może tutaj?
Sprawdzić mapę!
A, został zniszczony. O, o. No i dobra, zostałem. Zagapiłem się. A i tak niezłe jaja z tym gostkiem. O, ja no, nie wiem, co on zrobił, nie wiem, co się stało, dlaczego się rozbił. Ale on i tak coś bardzo, ale to bardzo dziwnie, tak dosłownie powolutku leciał. Dlaczego? Cholera wie. Jest taka zabawna ta bitwa jest, no nie powiem. Dobrze, na razie idziemy do przodu, tak? Co dalej będzie? To też się okaże. Nawet coś się zespiło się na radarze. Co to jest za droga? To jest Santal. Santal może porobić nawet robotę. Nawet chyba zrobi. Może coś od siebie też dołożę. Nieważne.
了解，前进。
To jeszcze nie jest koniec, bo jeszcze jest kolejny gostek.
To przeciwnika nie widzę. Nie wiem, czy jeszcze coś spotkam. Albo ktoś mnie spotka. Ale chyba bitwa prędzej się skończy. Tak. No to jak mówiłem, przegrana. Co się dziwić. Zresztą, kto by się spodziewał, że będzie przegrana, jak cały team pojechał na jeden punkt. Więc no. Ale jakby to powiedzieć, no coś tam spadałem, jakąś modyfikację. Więc chociaż dobre i to. Tak więc teraz ja wezmę tutaj kartę 15% i rozpoczynamy kolejną batalię i to już będzie ostatnia batalia w tym odcinku. A więc tak, już lepsza mapa, taka bym nawet powiedział, że przyjemniejsza, czyli forsowanie Renu. Pojedziemy oczywiście w okolice punktu A, standardowo na lewo, gdzieś tutaj. Oczywiście w pierwszej kolejności użyję ZTZ-96, mój najlepszy czołg w moim line-upie. A co dalej będzie, to się okaże. Pytanie, czy jest pełny uptier? Jest lekki uptier, ale jest znacznie lepiej w porównaniu do poprzedniej bitwy. Mamy tutaj 9.7, a nie pełny uptier, czyli 10.3, plus do tego kiepska mapa. Tutaj może będzie znacznie lepiej i może nawet będzie wygrana, ale to jeszcze się okaże. Na razie zespiłem się i co? No i jadę do przodu, tak? Jadę do przodu. No oczywiście piękne początki, ludzie się przepychają. Czyli nic nowego na tych tierach, a raczej nic nowego na początkowym etapie bitwy. To zanim jak każdy wyjedzie z tego spawna, takiej ilości dużej. O, dostałem. A nawet odbiłem.
Sojusznicy przejęli strefę.
Wada tego pojazdu jest taka, że ja jestem niski. Ma oczywiście to swoje zalety, ale też minusy. Czemu? Czemu to zrobił? O, ale on wybuchł.
Jeszcze był drugi. O nie! O, o. Ach, ten jeszcze podjechał. Ja myślałem, że oni pilnują tamtej strony, mają przez... A, nie mają przestrzału, to nieważne. Nie było tematu. A, jeszcze coś takiego.
Uwaga na wskazaną strefę. Wielkie dzięki.
No dobra, to jedziemy do przodu.
Wróg przejął inicjatywę.
Co dalej będzie, to się okaże. Ten pojazd jest gorzej rozwinięty. Ja nawet tutaj termowizji nie mam. Tak, ten pojazd posiada termowizję. Mam kiepską amunicję. Ona dupska nie urywa, <laughs> tak to powiem. Na pewno jest lepszy niż kit. To dosłownie, znacznie lepszy niż kit. O dziwo, na razie przegrywamy. To jest trochę niepokojące. Nic nie widzę. Nie wiem, kto się tak tutaj załatwił, ale tak się załatwił. To nic nie widać. O, nieważne, coś trafiłem przez dym. To był czołg? Nie, to był murek. Nie, czemu mi się wydawało, że to był czołg? A jest tam Chieftain, dobra. O, o. Aha. O, to tak. Ta amunicja nie jest dobra. Dobrze widzicie. Tam coś uszkodziłem. Ja go znowu nie przybiłem. Nikt mi nie pomoże? No, ja go już zniszczyłem, ale i tak zginę. A dlaczego go zniszczyłem? Bo wiecie, żeby cokolwiek zrobić. Żeby nie zginąć i po prostu nic nie zrobić, tak? To już cokolwiek zrobiłem. Ale to nie zmienia faktu, oj, słabo, słabo. Aha! A i tak mam pierwsze miejsce. Jakimś cudem, nie wiem za co, ale mam pierwsze miejsce. Więc wow. Chociaż moim zdaniem ja specjalnie dużo nie zrobiłem, no ale no spoko. Też tak można.
Ale dobra, asystę mam. Jest tutaj jakiś czołg. Nie wiem, co to jest za czołg. O, to jest T-72. Aha, miałem... Jasne, za bardzo podjechałem, mogłem go wykończyć na załogę. Ale tego nie zrobiłem, bo musiałem podjechać. No musiałem. Co? To... A32, ale dobra, został zniszczony. I mamy kolejne zniszczenie. Tam zestrzelenie. Znowu coś leci. Ej, ale... No teraz go trafiłem. Kolejne zestrzelenie. A IPDS się teraz przeładuje. Mam nadzieję, że nic nie będzie w powietrzu. Okej. Takie dwie pelotki. Znaczy dwa pojazdy lekkie. No to tak nie na nisko. Co to jest? Śmigłowiec. Nie wiem, jakim cudem nic się nie trafiło. O, jeszcze taka daleka bomba mnie prawie zniszczyła. Serio?
Wow. To miałem pecha. Mój Boże, ja mam śmigłowiec. To śmigłowiec na niebo zarojone od przeciwników. Mamy w ogóle jakąś pelotkę? Czy tylko ja byłem pelotką? Mamy Baglite'a, ale Baglite... Nie wiem, czy on zdejmuje, czy jest bardziej skupiony na celach naziemnych. Baglite? Bagietka nie daje odznak życia. A nie, dobra, Baglite coś robi. Dobrze, chociaż dobry i to. Kurczę, ale ich jest tak dużo tutaj. Śmigłowiec? Nie wiem, gdzie jest Helka.
Przejęliśmy inicjatywę.
Ja. No, dymek. Aha, no dobra, ostatnia seria oczywiście musiała mi trafić w ogon. Vampire. No i co? I tak naprawdę to jest dla mnie koniec. Bo już nie mam punktów, ani nic. Więc nie wiadomo, jak skończy się batalia. Pechowo. Ale chodziło, jakim cudem miałem pierwsze miejsce, ale pytanie, czy to się utrzyma, to nie wiem, wątpię. Dobrze, w takim razie ja kończę ten materiał. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli dzisiaj spodobał ten kanał, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.